Robi, nie robi żadnych manewrów, nie?
Ale na początku jaki był efekt, jak się spojrzałem na nią.
Mam ją ciągle, wiesz?
Coraz dalej.
Jest ciągle w kadrze, wiesz? No tak nad drzewem się dało ją jakoś, ale nie, ona nie wejdzie mi w kadr, w, drzew, w ramach drzewa. I teraz to już mi tak ucieknie, że ja, ale to było piękne. Jest taka, o, o, jest jeszcze. Ale już wolę, wiesz, nie mogę jej.
To nie jest satelita na bank.
Gdzie masz? Czekaj, gdzie?
Tu jest. Przecież to było bycze.
Ty. Jest, jest, jest. No troszeczkę.
A co przygasło? Bolek?
Takie słabsze jest.
Nie, to ja to tak zwróciłem na to uwagę, bo było takie, zażarzyło się tak. No i pojedziemy, mi to zabłysnęło.
To jest ta różnica. Ta? No patrz, nie mogę jej złapać nawet ten, bo jest za słaba, wiesz.
<laughs>
Haha.
Nie, ale mi zabłysnęła, powiem ci szczerze, nie wiem, może jakim kątem.
Patrz, nie zmienia nic żadnego kierunku, jest bladziutka, bladziutka. To jest właśnie, wiesz, satelitka, to jest jakby świetne porównanie, tylko nawet mi się nie nagra tutaj, wiesz.
No ale kurczę, ale jakiej paki mi błysnęła?
Nawet mi się nie nagra. Chyba że wiesz, no wiesz, to...
Ale błysnęła mi się, nie jestem głupi.
Wierzę ci.
Przecież leżałem, patrzyłem się, ta błysnął mi i leci. Może jakoś tam pod kątem, nie wiem.
Może, może, wiesz, no to tak, może tak wysoko jest ten obiekt, że wydaje się, że satelitą, a nie jest, ale to jest prawda.
Przecież satelita jak to taka blada jest, przecież nie wiem chyba.
Ale nie, nie, to jest, to jest, to jest właśnie blade satelity w tej chwili.
Ale błysnęła. Nie, ale nie, żeby nie było, mi błysnęła, faktycznie ci mówię.
Nie, no mogło być, mogło, mogło. Dlatego robi się